Prowadzenie procedury upadłościowej przez syndyka masy upadłości może być czynione w ramach dwóch trybów. Pierwszy tryb, czyli tak zwany na zasadach ogólnych, sprowadza się do tego, że sąd stosuje takie przepisy, które są wykorzystywane w trakcie procedur wobec przedsiębiorców. Z drugiej strony możemy mówić o tak zwanym uproszczonym trybie postępowania upadłościowego, który jest właśnie przewidziany do mało skomplikowanych spraw konsumenckich. No i najczęściej do tego trybu są takie kierowane sprawy, w których nie występują jakiekolwiek okoliczności wskazujące na znaczny stopień skomplikowania sprawy, jakichś dużych rozmiarów majątek, czy też znaczna ilość wierzycieli. Główną różnicą między jednym a drugim trybem jest oczywiście czas. Ten uproszczony tryb, mimo tego, że on też nie jest jakoś specjalnie prędki, to tak czy inaczej nie będzie wymagał ze strony syndyka składania choćby sprawozdań z czynności czy też rachunkowych, co zatem wpływa na to, że wszelakie czynności mogą być przez niego podejmowane znacznie szybciej, a co za tym idzie, ten drugi etap pewnie zakończy się również szybciej aniżeli na zasadach ogólnych.